Kiedy wspomniałem, że jedyną armią, która rozkaz pana Tuchaczewskiego wykonała, była 15., to przyznać muszę, że dzielna musiała być postawa tej armii w ciągu 18 i 19 sierpnia, jeśli wywołała ze strony polskiej koncentrację wojsk w tak nieużytecznym dla całości operacji kierunku jak zachodnim, odciągając w ten sposób od zadań pościgowych całą naszą pierwszą armię. Kierunek ten tem bardziej był bezużytecznym w dniu 20 sierpnia, że 15. Armia Sowiecka 19 sierpnia wieczorem zdecydowała się odejść przez Ostrołękę właśnie w kierunku Łomży, która przez fatalny rozkaz, powtarzam, sprzeczny zupełnie z moim nakazem, została oswobodzona od nacisku z naszej polskiej strony. Pan Siergiejew nie pozostawia pod tym względem żadnej wątpliwości. Oto co pisze on w tej sprawie. Otrzymał on w sierpcu dopiero 19 sierpnia zasadniczy rozkaz pana Tuchaczewskiego o odwrocie. Mógł się jeszcze przez Mławę i Przasnysz rozmówić osobiście o sytuacji z panem Tuchaczewskim, będącym w Mińsku. Jak pisze pan Siergiejew, dopiero w tej osobistej rozmowie z dowódcą frontu przekonał się o konieczności odprowadzenia swoich wojsk już nie do okolic Ciechanowa, a znacznie dalej na wschód. Dopiero 19 sierpnia rozpoczęła swój odwrót czwarta armia. Co do 15. armii, pan Siergiejew pisze, że stała ona 17, 18 i 19 sierpnia w bojach, lecz nie otrzymując pomocy dla swego prawego skrzydła od czwartej armii i straciwszy na lewem skrzydle łączność z odchodzącą pośpiesznie na wschód trzecią armią, 15. armia decyduje się, zgodnie zresztą z dyrektywą frontu, na odejście i przez Ostrołękę idzie do okolic Łomży.
Pan Siergiejew opowiada, że tegoż dnia 19, gdy już znowu stracił łączność z dowództwem frontu, próbował ją nawiązać przez 15. Armię i w okolicach Ciechanowa trafił właśnie na moment, gdy 15. Armia już swemi strażami tylnymi odchodziła ku Ostrołęce. Osądziwszy zaś, że w ten sposób jest odcięty już od swej armii 15 i nie chcąc trafić do niewoli, szybko odjechał na wschód do Augustowa i Grodna. Kiedy więc 19 wieczorem armia 15 pośpiesznie odchodziła ku wschodowi, nasza pierwsza armia przedsiębrała zabawny manewr przechodzenia z trudem Narwi w akurat odwrotnym kierunku ku zachodowi. Dziwaczny ten i nonsensowny rozkaz, który niemało się przyczynił do zmniejszenia klęski armii sowieckiej pod Warszawą, wywołał z mojej strony silny sprzeciw, lecz niestety zbyt małe poprawki. Specjalnym rozkazem wysłanym do 8. Dywizji stojącej już pod Ostrowiem zabroniłem tej dywizji słuchać rozkazu swej armii i przyłączyłem ją do armii czwartej, rozkazując jej dzielić dalsze losy nie z armią pierwszą, a z czwartą. Tę ostatnią skierowałem znowu na opuszczony kierunek na Łomżę. W ten sposób zwolniłem nareszcie nacisk na odchodzącą trzecią sowiecką armię, która też zgodnie z określeniem pana Siergiejewa wyszła najlepiej z klęski warszawskiej. Naraziłem również w ten sposób armię generała Śmigłego, a specjalnie biegnącą bez zatrzymania prawoskrzydłową jej dywizję pierwszą legionową na zupełną izolację i działanie bez jakiegokolwiek poparcia sąsiedniej armii. Nie mogłem znaleźć w archiwach naszych ostrej depeszy wysłanej przeze mnie z Siedlec z powodu tego nieoczekiwanego dla mnie ruchu pierwszej armii. W notatkach, które mam przed sobą, pisanych w Siedlcach, poza ostrym określeniem słowem idiotyzm, nazywam ten ruch koncentracją w kierunku Poznania. Czyniłem w ten sposób aluzję do względnie licznej ucieczki najbardziej przyzwyczajonych do pokory elementów naszej stolicy z Warszawy, gdy ta była zagrożoną. Uciekano do Poznania, gdzie również chciano ewakuować rząd i centralne instytucje.
Nieraz po ukończonej wojnie zastanawiałem się i próbowałem analizować działanie własne i innych podczas Bitwy Warszawskiej. Wydawało mi się bowiem zawsze, żem nie wyzyskał dostatecznie sytuacji wytworzonej przez atak pięciu naszych dywizji z Nadwieprza. Osiągnąłem, jak to czytelnik już wie, tym atakiem wydanie 17 sierpnia rozkazu o cofnięciu wszystkich wojsk sowieckich spod Warszawy ku wschodowi. Przy analizie jednak dochodziłem do przypuszczenia, że były z mej strony niedociągnięcia, które z klęski poniesionej przez wojska sowieckie pod Warszawą nie uczyniły klęski ostatecznej, z której walczące z nami państwo wyjścia by nie znalazło. Pierwsze niedociągnięcie, jakie widziałem zawsze, jest to niewyzyskanie dostateczne dnia 18 sierpnia, który spędziłem w Warszawie. Dzień ten dla czwartej naszej armii, a właściwie dla jej dalszego pościgu, był prawie stracony. Bez mego bezpośredniego nacisku armia ta bardzo niewiele uczyniła nawet dla wyjaśnienia sytuacji, a mogła, zdaniem mojem, gdyby była przeze mnie dalej pchana, dojść swobodnie do Bugu i swemi strażami przedniemi już 18 wyjaśnić rozmiar klęski, którą poniosła 16. Armia Sowiecka oraz wejść w kontakt z cofającą się już trzecią Armią Sowiecką. Możliwość ta istniała, gdy się uwzględni, że do ruchu rozpędowego czwartej armii dołączone być mogły usiłowania całej pierwszej armii, gdyby ta tegoż dnia ruszyła w kierunku nakazanym jej dopiero rozkazem wydanym po południu 18 sierpnia. Spędziłem ten dzień w Warszawie, gdzie, jak już wspomniałem, sytuacji tak optymistycznie brać nie chciano i gdzie zatem próbowano robić przez pół, a nie na całego. Drugie niedociągnięcie, które przy analizie zawsze wykrywałem, było, żem 19 sierpnia, kiedy już dostrzegłem wspomnianą pracę połowiczną, nie na całego ze strony panów, których zostawiłem w Warszawie, nie ująłem wszystkiego natychmiast w swoje ręce, kasując ten chaos organizacyjny i bezład dowodzenia, który się rozwijał i wzrastał po moim rozkazie 12 sierpnia dla prowadzenia kontrataku. Nonsens założenia w Bitwie Warszawskiej, wypływający z sugestii miesięcznych porażek i klęsk, któreśmy ponosili, był tak silnie założony w Warszawie, że ludzie z trudem oswobadzać się mogli od jego konsekwencji. Było tam stale jak gdyby dążenie do utrzymywania na bezpośrednim froncie w Warszawie możliwie wielkiej ilości wojsk zabezpieczających stolicę od trwogi.
Szybki, błyskawiczny przewrót sytuacji dokonany przeze mnie tak nieznacznymi siłami nie wydawał się nikomu trwałym, gdy przedtem prawie półtora miesiąca cała nasza armia na południu i na północy rady z nieprzyjacielem dać sobie nie mogła. A gdy sugestia zmory tak długo trwającej była jeszcze dostatecznie silną, czepiano się najdrobniejszych przejawów aktywności nieprzyjaciela, by przypuszczać jeszcze możliwość klęski, a nie być pewnym zwycięstwa. W umysłach więc i sercach trwało jak gdyby zaćmienie. Gdy ja już 19 i 20 byłem zupełnie od jakiejkolwiek trwogi oswobodzony. Dokładnie zdawałem sobie sprawę, że trzeba jak najszybciej skończyć z niepotrzebnym skupieniem nadmiaru wojsk pod Warszawą, jako skutkiem nonsensu założenia strategicznego przy początkach bitwy. Jak już wspomniałem, podczas mego pobytu w Warszawie 18 sierpnia najgorętsze debaty toczone z niepokojem tyczyły się nie czego innego jak wiadomości z Płocka, który dnia tego był przez Sowiety zdobyty, jak o atakach na Włocławek i ruchach sowieckich w okolicach Brodnicy i Torunia. Sugestia porażek i klęsk w ten sposób jak gdyby się wzmacniała. Nieprzyjaciel szedł wciąż naprzód, zdobywając nowe miasta i szerząc się ku zachodowi. Dlatego też wyznaję, że z pewnym podziwem czytałem u pana Tuchaczewskiego skargi na swoją czwartą armię, a u pana Sergiejewa uznanie słuszności wszelkich krytyk zwróconych pod jego adresem za działania czwartej armii podczas Bitwy Warszawskiej. Narzekania pana Tuchaczewskiego już zupełnie są nieusprawiedliwione. Dał przecie wyraźny rozkaz 8 sierpnia skierowujący czwartą i 15. armię nie do zdobywania Warszawy, lecz do pochodu za Wisłę.